Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam mój przepis na pyszne, a zarazem wyjątkowo proste w zrobieniu szare kluski. Jest to przepis z babcinego zeszytu. To danie z mojego dzieciństwa, robiła je moja mama, babcia, no a teraz robię i ja. Kluski te można również odsmażyć na patelni z tłuszczem i skwarkami. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego przepisu. Składniki, które będą nam potrzebne, no to oczywiście ziemniaki. Ja mam tutaj kilogram ziemniaków, jedno jajko, jedna łyżeczka soli, około 180 g mąki pszennej, boczek, ja mam boczek wędzony i jedna cebula, którą zapomniałam dodać. I jedna cebula. A więc zabieramy się do pracy. Ziemniaki obieramy. Ziemniaki obrane, opłukane pod bieżącą zimną wodą. Następnie będziemy je ścierać na tarce o drobnych oczkach, ale możemy je również rozdrobić w blenderze czy w innym urządzeniu do rozdrabniania. Ziemniaki już przetarłam. Następnie będę je przekładała na sitko, które wkładam do miski. Moja babcia tą masę wyciskała przez gazem. No ja będę robiła to, tak jak mówię, na sitku. Jak widzicie, na dnie miski zbiera się sok. Teraz te nasze ziemniaki zostawiamy, przykrywamy talerzykiem i zostawiamy, aby ziemniaki odciekły nam z tego właśnie soku. A my w tym czasie zrobimy surówkę. Surówkę, którą będziemy robić z kiszonej kapusty, jest naprawdę niezwykle łatwa w przygotowaniu i bardzo smaczna. Teraz kapustę poszatkuję.
Obiorę marchewkę średniej wielkości. Następnie marchewkę ścieramy na dużych oczkach na tarce. Następnie zetrę kawałek jabłka. Jeśli ktoś nie lubi ze skórką, może tą skórkę obrać. Nam ta skórka nie przeszkadza, więc ścieram jabłko ze skórką. Dodałam gdzieś około pół jabłka. Teraz wystarczy ją tylko doprawić odrobiną soli, pieprzu. Możemy również dodać oliwę z oliwek, jak ktoś lubi. I dokładnie wymieszać. Spróbujcie, czy jest dobra, czy coś jeszcze może byście chcieli do niej dodać. Można dodać do niej również pietruszkę, jak ktoś lubi. Boczek kroimy w drobną kostkę. Jeśli ktoś nie lubi boczku, może go zastąpić kiełbasą. Boczek już jest pokrojony. Teraz będę go smażyć na niewielkiej ilości oleju, a tylko dlatego, że jak zapewne zauważyliście, mój boczek praktycznie nie miał tłuszczu. Jeśli będziecie mieć boczek z tłuszczem, to możecie go smażyć bez oleju.
Cebulka już zrobiona. I do boczku możemy teraz już dodać cebulę, pokrojoną cebulę. Smażymy tak długo, aż cebula nam się tak lekko zeszkli, tak przyrumieni się boczek. I wtedy mamy już boczek z cebulą gotowy. Pamiętajcie tylko, żeby co jakiś czas pomieszać. I wracamy do ziemniaków. Jak zauważyliście, kolor ziemniaka się zmienił. Wymieszajmy. Przekładam ziemniaki do miski. Wodę przelewam do szklanki. Nie wylewajcie czasem tej wody, bo może ona nam się jeszcze przydać, więc zostawiamy. Jak widzicie, na dnie miski jest tutaj skrobia, którą przekładam do ziemniaków. Moja babcia dodawała do tych startych ziemniaków mąkę żytnią. No ale ja nie mam takiej mąki żytniej, więc będę to robiła na mące pszennej. Teraz dodajemy jedno jajko.
Jedną łyżeczkę soli. I będę dodawać teraz mąkę. Mąkę dodajemy stopniowo, bo to zależy od naszych ziemniaków. Jeśli ziemniaki są mączyste, to dodajemy wtedy mniej mąki. No zobaczymy, jak to będzie u mnie. Powoli dosypujemy mąkę i mieszamy. Pamiętajcie, że nie może być za dużo mąki, bo wasze kluski będą twarde, więc stopniowo dodawajcie tą mąkę. Jeśli by Wam się zrobiło ciasto zbyt gęste, za dużo byście dodali mąki, to wtedy możecie dodać tą wodę, którą właśnie zostawiliśmy. Moje ciasto już jest wyrobione. Zobaczcie, jaką ono ma konsystencję. Nie spływa tak szybko z łyżeczki. Ale jeśli nie jesteście pewni, ile dodać tej mąki, no bo każdy ziemniak, każdy gatunek ziemniaka jest inny, to takim sposobem na to, żeby się upewnić, czy wasze kluski będą dobre, to po prostu ugotujcie najpierw jedną taką kluskę i zobaczycie, czy wam się ładnie ugotuje, czy się rozpadnie. Tak wygląda ciasto. Widzicie? Ono tak nie spływa. Ale jeśli zrobicie taką konsystencję, jak ja tutaj pokazuję, zobaczcie, to na pewno Wam się kluski nie rozpadną. W dość szerokim garnku zagotujcie teraz wodę. Ja dodałam już soli i czekamy, aż woda się zagotuje. Teraz na wrzątek będę nakładać łyżką ciasto. Gotujemy przez kilka minut. Czas gotowania, no to zależy od wielkości robionych klusek, ale tak mniej więcej od wypłynięcia nam klusek na wierzch od 3 do 5 minut. Najpierw maczamy łyżkę w wodzie i nabieramy kluseczki. Robimy to porcjami, nie wkładamy wszystkich od razu, żeby nam się nie skleiły.
Przełóżcie sobie ciasto do mniejszej miseczki, wtedy lepiej się będzie Wam nabierało. Tak jak powiedziałam, kluski te można robić malutkie, większe, w zależności do czego te kluski będziemy robić i jakie kto z naszych domowników lubi. Wystarczy. Od razu nie mieszajcie. One już wypływają, jak widzicie. I teraz możemy delikatnie zamieszać. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Jeszcze chwilę i wyciągamy kluski. Można również przy gotowaniu, jeśli nie jesteście pewni, czy wasze kluski są dobre, wyciągnąć kluskę jedną na talerzyk, spróbować. I ugotowane kluski przekładamy do miseczki. I możemy gotować drugą porcję. Najlepiej te kluski na sitko. Ja teraz tutaj akurat chciałam Wam tylko pokazać. Te kluski można również smażyć w tym boczku, który zrobiliśmy. Jest też bardzo pyszny, nawet na drugi dzień. Słuchajcie, już porcja klusek jest. Możemy je przełożyć na talerz. Do tego suróweczka oczywiście. Niektórzy lubią też z kapustą gotowaną. U mnie jest na kanale ta kapusta. Jeśli ktoś by miał ochotę, to może zrobić sobie z kapustą gotowaną. No ja zrobiłam z kapustą kiszoną, bo bardziej lubię z kiszoną. Teraz wystarczy tylko polać nasze kluski boczusiem z cebulką.
I mamy pyszne danie. Zapraszam Was do wypróbowania tego dania, komentowania, lajkowania. Na dzisiaj to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym filmiku.